Weźcie coś powiedzcie.
Tu masz opcję i tu masz na przykład taką opcję podręcznika.
No mówię coś. Pada śnieg. WD. To jest to chyba. Odsłoń mikrofon, to będzie działał. No.
I tutaj...
Czuwaj, właśnie bierzemy udział w grze terenowej z okazji Dnia Myśli Braterskiej. Jest to ważny dzień dla każdego harcerza, ponieważ wtedy urodził się właśnie 22 lutego urodził się Robert Baden-Powell, ważna osoba dla każdego harcerza. Jest to pierwszy scout i z tej okazji właśnie dzisiaj 2021 jest zorganizowana gra harcerska we Wrocławiu przez Hufiec Wrocław imienia Polonii Wrocławskiej, gdzie w całym mieście są rozmieszczone różne punkty z kodami QR i po prostu musimy je zeskanować i wykonać z nich zadanie, a następnie pójść do kolejnego punktu i tak przez całe miasto. Dlatego
Zapraszam.
O nie, pomogę ci, chodź! Pamiętaj, będąc na czasie, warto pomyślimy.
Bo generalnie to w późniejszych miastach są
Działanie wspieracie społeczeństwo, na przykład szycie maseczek. Liczymy na kreatywność i rozwagę. Ciekawostka. Pod wzgórzem partyzantów w bunkrze znajdowała się główna kwatera dowodzenia Festung Breslau.
właśnie znajdujemy się przed Narodowym Forum Muzyki i mamy tutaj kolejny punkt do zaliczenia. Zaraz się dowiemy, co tu będzie.
Pokoleń dawnej i współczesnej sztuki jest warunkiem zachowania naszej narodowej tożsamości. Bractwo.krakówpodgórze.zhp.pl. Nagrajcie filmik ze śpiewu pieśni patriotycznej. Ciekawostka. W PRL-u Plac Wolności był miejscem corocznego targu książki. Później pełnił funkcję targowiska, miejsca koncertowego, skateparku, aż obecnie podziemnego parkingu przy Narodowym Forum.
No, nie mamy łatwego zadania, musimy nagrać film ze śpiewu piosenki patriotycznej, ale poradzimy sobie. Żołnierska nuta. Także jak widzicie, poradziliśmy sobie wyśmienicie z tym zadaniem. I teraz lecimy do kolejnego punktu.
Jaki proces myślowy?
Dzielnica 4 Piątej, no faktycznie.
No to jest totalnie dzielnica 4 piątej. O, ale szybko. Żydów i 3 do 5 tysięcy Polaków. Dobra, to jakie były? Katolicka była?
Właśnie tutaj pod dawną siedzibą Hufca Wrocław kończy się nasza gra, kończy się nasza przygoda. Tutaj mamy nasz mój patrol. Było super, super się bawiliśmy, super gra. Także tu kończy się nasza przygoda. Dzięki za oglądanie. Łapeczki, subskrypcje i tak dalej, wszystko. Opis, patrzcie i... Cieszymy się, że mogliśmy uczestniczyć w tak super grze terenowej. Mam nadzieję, że się spodobał vlog. Wszystkim harcerzom z okazji Dnia Myśli Braterskiej życzymy wszystkiego harcerskiego. Nie możemy się doczekać kolejnych wydarzeń harcerskich i do zobaczenia na harcerskim szlaku. Czuwaj! A jeżeli jeszcze wam mało przygód harcerskiej Czarnej Trzynastki, to zapraszam tu na Instagrama, tutaj na Facebooka i tutaj na naszą stronę internetową. Czuwaj!